Mam pytanie do pana Piotra, bo wspomniał pan, że jednym z kamieni milowych był Smoleńsk. I teraz y, mówi pan o wspólnej akcji, która nie byłaby możliwa bez Polaków. I tak sobie myślę, czy mógłby pan troszeczkę rozwinąć, dlaczego Smoleńsk był kamieniem milowym? No i co pan może powiedzieć jako osoba z dużym doświadczeniem operacyjnym, gdzie ten lód jest najcieńszy, żeby dojść do prawdy?
Proszę Państwa, nie odpowiem do końca na to pytanie i nie powiem Państwu dlaczego, dlatego że przypuszczam, że na ten temat jeszcze się wypowiem i to w niedługim czasie. Natomiast powiem panu, Państwu tylko jedną rzecz. Tak, ja jestem oficerem operacyjnym o, o naleciałościach i przyzwyczajony do działań operacyjnych. jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku byłem w Londynie. Obserwowałem, w jaki sposób działają służby amerykańskie, które w ciągu godziny przerzuciły część zarządzania do Londynu i tam stworzono sztab kryzysowy. Anglicy postawili swoje służby w stan gotowości i zaprosili nas. Myśmy byli wtedy już w NATO, więc tam znali mnie z różnych wspólnych akcji, więc tam żeśmy działali. To samo było w dwa tysiące piątym roku. dziesiątego kwietnia w sobotę, to był pierwszy taki wiosenny dzień, przyszykowałem się z dzieckiem na spacer i tak dalej, z żoną. A tymczasem już w telewizji usłyszałem, że spadł samolot. No więc y, od razu za telefon usiłuję się dodzwonić. Jestem przekonany, komici ze spaceru, no w tej chwili służby muszą być w gotowości, skoro spadł samolot z prezydentem i tak dalej, i tak dalej. Dzwonili do mnie moi podwładni. W końcu po iluś tam godzinach, jak się w końcu gdzieś dodzwoniłem, usłyszałem, co ty się wygłupiasz, masz wolny weekend, to korzystaj z weekendu, ciepło jest. Rozumie pan?